Siema YouTube, witam was. Otwieramy sobie właśnie nagrody za FUT Champions. Także lecimy. Lecimy, lecimy, na spokojnie. Okej. Trzymajcie kciuki. Proszę was bardzo. Oj, kogo brać? Oczywiście kogo? João Cancelo na L O. Będę miał na lewą obronę, nie? Nie, będę miał na L O, będę miał na lewą obronę. Okej, trzymajcie kciuki. Nie może być Haaland, ale mówię o potem, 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 potem. Eee, ha, eee, Haaland. Kogo brać? Mówię, że potem, potem, potem. Wiem, teraz nie, teraz nie, potem, potem. Tak, ee... Oni są chyba nie, niewymienni, nie? Oni są niewymienni? Dobra, lecimy dalej. Nie, nie, no to fajnie ten y, Cancelo mi się mega przyda. Dam go do pierwszej jedenastki. Donnarumma. Czy otwieramy? dwanaście kart. Uwaga. Hiszpania. L O. Jordi Alba. Jordi Alba. Yy... Ile on chodzi? Ile on chodzi? Antoni jeszcze jest, dobra. Po ile chodzisz, kolego? Nie, ty, ty, ty tani jesteś, ale ten. Antoni tam chyba z piętnaście. Dobra, mamy tutaj piętnaście. Około. Jordi Alba, po ile chodzisz? No, Jordi Alba to tak dychę. Haaland, Haaland, na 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 na. Nie, Brazylia? Vinicius Junior! Witaj w drużynie, witaj! Dobrze, dobrze, tutaj mamy bardzo dobry drop. Dzień dobry! Dzień dobry! Tak jest! Tak jest! Jest! W końcu! W końcu, kurde! Jest! Jest! Dzięki, dzięki, że mówiliście prawo. Ja pierdolę, jest. Ile on chodzi? Ile on chodzi? sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy! Co tu się dzieje? Jest!
Jest, jest. Boże, w końcu! Ja pinkole, ale mam szczęście, w końcu szczęście spisało. Boże kochany mój. Nareszcie coś fajnego trafiłem. Boże, pierwszy raz w FIFA trafiłem coś fajnego. Vinicius Junior. Ja pinkole. Jest! Kurde, a co to jeszcze jest? Havertz. Havertz, fajnie, że jesteś też Havertz.